Cześć! Budowalka się zmienia. Do tej pory często mówiłem o różnych rzeczach, a teraz chciałbym zacząć pokazywać te rzeczy i w jaki sposób możecie wy zacząć wprowadzać te rzeczy, o których do tej pory cały czas tylko mówiłem, rzeczywiście jak możecie wprowadzać to w życie i sprawiać, że odzyskacie trochę więcej czasu i rozwiniecie wasze firmy. I jedną z takich rzeczy, które bardzo są pomocne i jest ostatnio bardzo na czasie, jest ChatGPT, czy też sztuczna inteligencja. I ona rzeczywiście może bardzo pomóc Wam w tym, żeby ułatwić sobie działanie w firmie. I dzisiaj chciałem pokazać Wam taki jeden przykład, trochę bardziej taki dostosowany do budowalki, <laughs> do budowlanki. I dzisiaj chciałem Wam pokazać taki jeden przykład, trochę bardziej dostosowany do budowlanki, bo pewnie wszystkie przykłady, które do tej pory widzieliście, jeżeli w ogóle interesowaliście się tematem, związane są pewnie z marketingiem i tak dalej, z takimi rzeczami. A dzisiaj chciałem się skupić na tym, żeby tworzyć taką standardową procedurę operacyjną przy pomocy ChatGPT. No i dobra, właśnie możemy zacząć sobie to robić, żeby właśnie nie przedłużać tym gadaniem, tylko zaczniemy sobie robić standardową procedurę operacyjną. I po co w ogóle taką operacyjną, standardową procedurę mamy robić? No po to, żebyśmy mogli sobie opisać pewne rzeczy, które w firmie robimy i żeby pracownik, który przychodzi do tej firmy, mógł robić dokładnie to samo w ten sam sposób, który my sobie wymyśliliśmy, tak? Żeby to było powtarzalny proces. I przy okazji możemy sobie tworzyć tam od razu checklisty materiałów, które są potrzebne, checklisty narzędzi, które są potrzebne, więc to wszystko może nam ułatwić ChatGPT. Oczywiście to, co on będzie tworzył, nie będzie idealne, ale już da nam pewien pogląd na to, co powinno się tam znaleźć i w jaki sposób powinniśmy to opisywać. I my tylko sobie możemy troszeczkę to wszystko zredagować, wiadomo, bazując na naszym doświadczeniu i dostosowując to do własnej firmy, ale większość już tego, co trzeba zrobić, będzie zrobione przez naszego online'owego AI asystenta. Dobra, zaczynamy. Zacznijmy. Wchodzę sobie tutaj na chat.openai.com. Wybieramy model, najlepiej GPT-4. Jeżeli nie macie do tego dostępu, musicie sobie wykupić GPT+. Są dwa różne modele. Jeden jest po prostu starszy, szybszy, tańszy, bez żadnych ograniczeń, a drugi jest po prostu najnowszej generacji, najlepsze efekty daje, najbardziej rozumie kontekst, dlatego bardzo często, albo raczej najczęściej korzystam właśnie z niego. I teraz, żeby stworzyć taki prostą procedurę, pokażę Wam na przykładzie podwieszanej toalety. Nie trzeba bardzo się starać, wystarczy napisać: napisz mi prosty w zrozumieniu SOP, czyli Standard Operation Procedure, tak po angielsku, standardowa procedura operacyjna na temat instalacji podwieszanej toalety. I teraz tak, ChatGPT może przyjmować różne role i żeby no, wybrał taką odpowiednią rolę do tego, co chcesz tutaj zrobić, możemy dopisać coś takiego. Jestem właścicielem firmy remontowo-budowlanej i potrzebuję napisać SOP. Kropka. Napisz mi prosty w instalacji podwieszanej toalety i zobaczymy, co wymyśli. Dobra, on sobie teraz tworzy, my sobie popatrzymy chwilkę, co on tutaj pisze. Chętnie nam pomoże, super. Poniżej znajduje się przykładowe SOP, standardowa procedura operacyjna, instalacja podwieszanej toalety, wersja 1.0. Ok, super, fajnie, że dał nową wersję. Celem tej procedury jest zapewnienie spójnego podejścia do instalacji podwieszanej toalety zgodnie z najlepszymi praktykami branżowymi. O, dzięki. Normami technicznymi i wymaganiami prawodawstwa lokalnego. Ok. Zakres. Ta procedura dotyczy wszystkich pracowników naszej firmy remontowo-budowlanej. To właśnie już Wam fajnie pokazuje, jak powinniście na to spojrzeć i co powinniście pisać w takim SOP. Odpowiedzialność, kto jest odpowiedzialny za to, procedura, przygotowanie. Upewnij się, że posiada wszystkie niezbędne narzędzia, super, wyłącz dopływ wody, upewnij się, że miejsce instalacji jest odpowiednio i bezpieczne, instalacja ramy, instalacja ceramiki. Super. Chodzi o to, że widzicie, każdy krok jest tutaj pokazany i możemy sobie to prześledzić i wykorzystać w naszej dokumentacji. Możemy zacząć tworzyć w ogóle dokumentację do naszego folderu jakiegoś, tak? Albo trzymać to w jakichś, nie wiem, Wordach czy innych elementach. No, w jaki sposób to zorganizować, to już jest temat zupełnie na inną rzecz, na inny, to już zupełnie jest inna sprawa, ale generalnie mamy już jakąś procedurę, pierwszą naszą procedurę w firmie możliwe, że, więc możemy zacząć z tego korzystać. Oczywiście musicie sobie to przeczytać. Ja nie jestem doświadczonym hydraulikiem, nie prowadziłem firmy remontującej łazienki, więc nie wiem, czy to jest do końca prawidłowe. Wygląda fajnie, ale właśnie teraz już możecie, macie, nie siedzicie przed pustą kartką i musicie, ok, dobra, muszę napisać procedury, jak to tylko zrobić. Nie, macie już gotową procedurę, którą możecie tylko dostosować. Możecie też oczywiście poprosić ChatGPT do tego, żeby to zmienił. Na przykład, nie wiem, popatrzymy sobie tutaj. Możecie dać mu jakąś toaletę, którą korzystacie, z której korzystacie. Może on będzie wiedział na temat tej toalety więcej informacji. Pokażę Wam dokładnie, jak coś tam macie zrobić. Chciałem jeszcze coś takiego zrobić. Dobra, dokumentacja, testowanie i czyszczenie. Jeszcze fajnie by było mieć taką checklistę. Chciałbym zrobić również i dodać, albo zrobimy tak, zrobić również checklistę potrzebnych narzędzi. Oj, no dobra, spoko. Oczywiście, checklisty są świetnym narzędziem. Upewnię się, że wszystkie niezbędne narzędzia są potrzebne, elementy są gotowe. Dobra. Poniżej znajduje się przykładowa checklista.
Wiertarka, zestaw wiert o różnych rozmiarach, klucz francuski. Dobra, i teraz do takiego SOP dodajecie sobie również narzędzia w formie checklisty i zanim w ogóle ktoś zacznie instalować, o, nawet dopisuje materiały, super sprawa. Zacznie instalować taką toaletę, może sobie spojrzeć na taką checklistę i zobaczyć, czy rzeczywiście wszystko się zgadza. Może też spojrzeć na tą checklistę, bo jeżeli wyślesz mu na przykład zadanie takie, dzisiaj będziemy instalować toaletę, to jeżeli będzie pakował samochód rano w magazynie, to może również spojrzeć na taką checklistę, jeżeli mają dostępną na przykład na telefonie i też sprawdzić, czy wszystko do montażu tej toalety ma ze sobą zabrane. Tak? Oczywiście możliwe, że musisz coś tutaj dopisać, ale wiadomo, już to jest jakiś start. Mamy jeszcze coś takiego, co możemy sobie jeszcze zrobić, co też może Ci się przydać później w razie czego w wyliczaniu pracy. Oszacuj czas potrzebny do instalacji standardowej podwieszanej toalety. Oszacuj czas potrzebny do instalacji toalety oraz wypisz, ilu pracowników jest potrzebnych do zainstalowania żarówki. Ilu pracowników jest potrzebnych i opisz podział obowiązków. Zobaczymy, co wymyśli, tak? Czas instalacji podwieszanej toalety zależy od wielu czynników. Dobra. Bla, bla, bla. Średnio do doświadczenia podwieszanej toalety może zająć 3 do 5 godzin. Ok, już mamy jakiś tam start. Typowa instalacja podwieszanej toalety to praca dla jednej osoby. Przy bardziej skomplikowanych instalacjach, przy trudnych warunkach może być pomocne skorzystanie z pomocy drugiej osoby. Ok, podział obowiązków dla jednego pracownika odpowiedzialny za całość procesu. Dobra. Dla dwóch pracowników pracownik odpowiedzialny za przygotowanie miejsca pracy, wiercenie otworów, montaż i bla, bla, bla. Pracownik 2 odpowiedzialny za pomoc w instalacji ramy, ceramiki, podłączenie rury. Dobra, i fajnie. I teraz masz już od razu już jakąś informację w ogóle ilu ludzi jest do tego ci potrzebnych, ile czasu to zajmie. Więc jak robisz sobie wycenę nawet czegoś, co nie za bardzo wiesz, o co chodzi, to już możesz korzystać z jakichś tam informacji. Oczywiście o ChatGPT w ogóle AI było szkolone na wielkiej ilości danych, aczkolwiek czasem wymyśla różne rzeczy i nie za bardzo wiadomo, kiedy wymyśla. Zawsze daje odpowiedź, także to jest i dobre, i złe. Dlatego warto sobie sprawdzić te wszystkie rzeczy, które podaję, ale masz już jakiś rząd wielkości, mniej więcej wiesz, o co chodzi, tak? I możesz na tej podstawie już kontynuować, robić właśnie Nie wiem, sprawdzić sobie to w internecie jeszcze, albo po prostu już z własnego doświadczenia, czy z doświadczenia pracowników, kolegów możesz już skorzystać, ale wiesz już, o co masz na przykład pytać, tak? Także takie SOP jest bardzo fajne. I więcej o tego typu rzeczach piszę w moim e-booku, który przygotowuję właśnie. Link do tego e-booka, do strony, gdzie będzie więcej informacji, macie poniżej w opisie. W opisie też dałem te prompty, które możecie wpisywać w chat GPT. Także tam możecie sobie to wszystko skopiować, sprawdzić, przetestować samodzielnie. Link do czata GPT też jest w opisie, także możecie sobie to wszystko sprawdzić i zobaczyć, na ile to będzie pomocne Wam. Myślę, że to jest całkiem fajna sprawa i może rzeczywiście pomóc Wam w tym, żeby no, ustandaryzować tą Waszą firmę, tak? Usystematyzować to wszystko, żeby zaczęło to wszystko fajnie działać. W kolejnych filmikach zajmę się kolejnymi zagadnieniami związanymi z tym, żeby tak właśnie już bardziej praktycznie podejść do tego, o czym mówiłem w wcześniejszych filmikach, czyli marketing, zarządzanie firmą, tworzenie systemów, tak, w ogóle sprawdzanie budżetu, tego typu sprawy. To wszystko już zajmiemy się w ten sposób, że będę budował dla Was pewne procesy, czy pokazywał Wam pewne rzeczy, jak możecie je sobie sami zrobić. Będzie mniej takiego teoretycznego gadania, a więcej rzeczywiście pokazywania, jak można coś zrobić. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba, czy nie. Będą to tego typu filmiki, jak teraz, gdzie pokażę dokładnie, krok po kroku, jak można coś zrobić, jak można z czegoś skorzystać. Plus zawsze będę się starał, nie zawsze to wyjdzie, ale zawsze będę się starał dawać Wam jakieś darmowe rzeczy, które będą Wam po prostu przydatne do zrobienia, wdrożenia informacji zawartych w każdym z tych filmików. Także do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia. Ciao!